Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Mimo że jest to test butów trailowych ASICS FUJISPEED 2, czyli najszybszych butów do biegania w terenie japońskiego producenta, uważam, że każdy biegacz powinien obejrzeć ten materiał. Zapnijcie pasy, startujemy. Zacznę od tego, że czasami brakuje mi motywacji do biegania. Zwyczajnie nie chce mi się wyjść z domu. Mocna kawa, muzyka i rady znajomych nie sprawdzają się, gdy nie mam chęci do treningu. Kilka lat temu odkryłem jednak, że działa na mnie zmiana otoczenia, miejsca, w którym biegam. Zadziało się to przypadkowo, bo miałem do przetestowania trailowe buty do biegania. Test obuwia zrobiłem, ale miłość do trailu pozostała. Jeśli nigdy nie biegałeś w terenie, a spędzasz setki godzin na asfalcie, czasami nudząc się, mijając tysięczny raz znane skrzyżowanie lub czujesz, że kiedyś biegało się fajniej, jestem pewien, że ta recenzja będzie przełomowa. Wystarczy zmiana w treningu jednej rzeczy, żeby być biegaczem szczęśliwszym, radosnym i odprężonym. Tak właśnie działają na mnie przeszkody, które mijam w locie oraz grunt, który jest niestabilny i wymaga większej uwagi. Świetną odskocznią są treningi na podbiegach i zbiegach, które szybciej i skuteczniej męczą mięśnie nóg. Bieganie po płaskim daje dużo radości. Uwielbiam, gdy robię długie wybiegania, przemierzając miejską dżunglę, ale bieganie w dziczy, w trudniejszym terenie, to dopiero frajda. Cholewka butów ASICS FUJISPEED 2 to tkana konstrukcja, która jest trochę sztywniejsza, szczególnie jeśli porównamy ją do tych w butach asfaltowych. Mimo że konstrukcja jest cienka i trochę sztywna, przez co na wideo widać, że materiał łatwo załamuje się, gdy w środku butów nie ma stóp, wydaje się być trwała i odporna na mechaniczne uszkodzenia. Dużym zaskoczeniem dla mnie są odczuwalne wrażenia z biegu. Ogólnie nie lubię bardzo cienkich cholewek, bo najczęściej takie konstrukcje są sztywne, przez co niemiłe podczas długich wybiegań. Cholewka ASICS FUJISPEED 2 jest w praktyce jednak zupełnie inna. Cienka jak papier cholewka akurat w tym modelu mi nie przeszkadza. Tkana konstrukcja jest przyjemna w trakcie treningów i nie obciera skóry stóp. Owszem, cholewka jest bardziej sztywna, ale przyjemnie otula stopy. Przez to, że jest to sztywny materiał, cholewka nie pracuje swobodnie, nie rozciąga się tak jak chcemy. Pozostaje raczej cały czas taka sama. Nie zmienia to jednak ogólnej przyjemności z biegu. Myślę, że tak przyjemne wrażenia z biegu to duża zasługa klinowego języka butów. Tkana konstrukcja cholewki zyskuje na tym, że język jest duży, W kształcie trójkąta i wyściełany miękkim materiałem. Przylega do górnej części stóp, przytrzymując je na miejscu, ale przy tym dorzuca pewną miękkość i komfort podczas noszenia butów. Cholewka jest super przewiewna. W cieplejsze dni stopy nie gotują się w środku cholewki, a wtedy, gdy wpadniemy w jakąś kałużę lub biegamy w deszczu, ze środka butów szybko odprowadzany jest nadmiar wilgoci. Cienki materiał sprawdza się w trakcie biegu podczas trudniejszych warunków pogodowych. Przewiewność tego modelu jest bardzo wysoka. Zapiętek na całej wysokości jest identycznie usztywniony i miękko obszyty w górnej części. W kontekście wsparcia, bezpieczeństwa, komfortu i innych biegowych aspektów nie mam nic do zarzucenia. Cholewka, język i zapiętek butów to sprawnie działająca maszyna, której możemy zaufać w trakcie biegu. Odmienną uwagę mam względem innej części butów FUJISPEED 2. Buty trailowe ASICS FUJISPEED 2 w przedniej części nie mają specjalnego, wyciągniętego noska zabezpieczającego palce stóp przed uderzeniem o przeszkody. Bieganie w trudnym terenie, najeżonym kamieniami, głazami, powalonymi drzewami może być nieprzyjemne, gdy uderzymy przednią częścią butów o wspomniane przeszkody. W trakcie testów kilkukrotnie zdarzyło mi się uderzyć lub zahaczyć o coś twardego i od razu moje palce to odczuwały. Przed palcami brakuje mi wzmocnienia, wyciągnięcia gumy bieżnika, tak żeby zabezpieczyć stopę. Gdy pierwszy raz biegałem w tym bucie w terenie, w rejonie masywu Ślęży, od razu poczułem, że można łatwo rozwijać prędkość. Podeszwa środkowa w nowym wydaniu zawiera system amortyzacji FF Blast Plus na całej długości. Doskonale znam tę amortyzację z innych testowanych w tym roku butów ASICS. Pianka jest dynamiczna, sprężysta, a w połączeniu z pełnowymiarową płytką karbonową model FUJISPEED 2 jest jak trailowa błyskawica. Ale co ciekawe, w zasadzie nie można tak od razu poczuć, że w tym bucie zatopiono płytkę węglową. Owszem, buty są responsywne, nie zamulają, ale nie jesteśmy jednak w stanie od razu stwierdzić, co tak naprawdę sprawia, że tak zachowuje się ten model. Amortyzacja FF Blast Plus przysłania wkładkę węglową, co może być dużą korzyścią dla biegaczy, którzy chcą spróbować szybkiego biegania w terenie. Dla doświadczonych sportowców będzie to zaś niezły pakiet wrażeń, szybkość, precyzja, wygoda i responsywność. Na uwagę zasługuje masa butów. Mój egzemplarz z wkładką o długości 30,5 cm Na wadze ma jedynie, tylko, aż nieprawdopodobne, tylko 300 gramów. Niesamowite, biorąc pod uwagę komfortową amortyzację, która sprawia, że długie treningi nie są tak obciążające dla mięśni i stawów. Bieżnik jest dość drapieżny, z gęsto rozmieszczonymi kostkami, które wgryzają się w podłoże, zapewniając nam stabilność w nieco trudniejszym i trochę technicznym terenie. Buty sprawdzą się raczej, gdy trasa będzie już trochę sucha, woda wsiąknie w ziemię, błoto przysuszy się, czyli wybrałbym te buty nie bezpośrednio w deszczową pogodę. Powiedziałbym, że bieżnik z takimi kosteczkami będzie idealny na umiarkowane błoto. Tam jego konstrukcja sprawdzi się najlepiej. Zakończyłem test butów trailowych ASICS FUJISPEED 2. W dniu tworzenia tego fragmentu model kosztował 850 zł. Uważam, że cena nie jest szalona, ale chciałbym poznać Wasze opinie. Cena jest spoko, cena jest za wysoka, cena jest adekwatna względem jakości. Co uważacie? Piszcie śmiało w komentarzach pod filmem. Z chęcią poznam Wasze zdanie. Na pewno macie wiele pytań, może wątpliwości. Piszcie śmiało w komentarzach pod filmem, ja najczęściej odpowiadam w ciągu godziny. A jeśli ten materiał pomógł Wam lub po prostu się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. Ta łapeczka ma ogromną moc dla rozwoju kanału. Za jej wciśnięcie z góry dziękuję. Warto też, a może przede wszystkim, subskrybować ten kanał, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywnego stylu życia, by rozmawiać o pasji. Tworzymy, nie wiem czy największą, ale na pewno najbardziej zaangażowaną biegową społeczność na polskim YouTube. Warto do nas dołączyć, warto subskrybować ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie.